Witamy na kanale Promotheus Polska.
Jack Daniel's Whisky kosztuje 84 zł 99 groszy. Łza pszenicy srebrna czystość, premium kosztuje 35 zł 99 groszy. Bols Marine kosztuje 29 zł 99 groszy. Finlandia kosztuje 49 zł 99 groszy. Chortitza Platinum kosztuje 24 zł 99 groszy. Biały bocian wódka kosztuje 54 zł 99 groszy. Campari Bitter kosztuje 65 zł 99 groszy. Żołądkowa gorzka kosztuje 25 zł 99 groszy. Morosza likier kosztuje 21 zł 99 groszy. Cin i Cin Aperitivo kosztuje 29 zł 99 groszy. Dimple Golden Selection Whisky za 99 zł 90 groszy. Jack Daniel's Whisky Tennessee kosztuje 106 zł 90 groszy. Bushmills 10 Jo Single Malt kosztuje 119 zł 90 groszy. Bushmills Original za 74 zł 99 groszy. William Peel kosztuje 69 zł 99 groszy. Gordon's Gin kosztuje 59 zł 99 groszy. Minty's Originale Gin kosztuje 99 zł 90 groszy. Captain Morgan Spiced Gold za 99 zł 99 groszy.
Captain Morgan Rum jest dostępny w cenie 59 zł 99 groszy. Imprez napój alkoholowy za 4,99. Cydr lubelski kosztuje 9 zł 99 groszy. Boscarini Prosecco kosztuje 14,99. Martini Asti Prosecco za 34 zł 99 groszy. Egri Bikaver Classicus kosztuje 14,99. Produkt Boscarini jest dostępny w cenie promocyjnej 12 zł 99 groszy. Ponte Tejo Portugal kosztuje 19 zł 99 groszy. Freixenet kosztuje 24 zł 99 groszy. Companione jest dostępny w cenie 16,99. Produkt Enjoy It jest dostępny w cenie 16 zł 99 groszy. Martini kosztuje 34 zł 99 groszy. Carlo Rossi za 19,99. Harvest Tokai Furmint za 13,99. Porta Rei Vinho Verde za 19,99. Portada Rezerva kosztuje 24 zł i 99 groszy. San Romidio za 29 zł 99 groszy. Melnik kosztuje 36 zł 99 groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.